Jesteśmy na targach w Gdańsku. W hali Amber, Amber Gold. I pani tu zapytała mnie, a co jej da? Masaż stóp, tak?
Tak, tutaj.
O taki tu sobie, No jak, a tutaj, A gdzie indziej to co?
Jednorazowy.
W gabinecie u rzeźnika czy w gabinecie masażu? To samo. Jednorazowy masaż pani da dużo zdrowia, bo może przy jednorazowym masażu może pani mieć odblokowany jakiś receptor, albo bark, albo bolące kolano. Każdy masaż coś wnosi, jak każda miłość, każdy spacer, proszę pani, każdy zjedzony kotlet z sałatką. Że to nie ma tak, że a jeden to mi się nie opłaca, a co mi da tutaj? A jak zrobię tutaj kilka ćwiczeń, to co one mi dadzą? To będą kolejne ćwiczenia do usprawnienia mojego ciała. Czy odpowiedziałem pani na pytanie? Każdy masaż coś wnosi. Po każdym masażu pani się czegoś, pani ciało się czegoś uczy, pani receptory, pani mięśnie. Że nie ma takiego mitu, że jeden mi się nie opłaca. To nic wam się nie opłaca, jak jedno się nie opłaca. Jedno się opłaca i 100 się opłaca. Do następnej gawędy.
A potem można sobie samemu tak.